Siemanko, przypominam, że dziś jest ostatnia okazja na zgarnięcie tej emeczki. Wystarczy zostawić lajka albo dwa, suba oraz komentarz. Byłoby mi bardzo miło, gdybyście zostawili tutaj powiedzmy tak za 4444 kciuków w górę, tak na zachętę. <laughs> To tyle tytułem wstępu, a teraz zapraszam Was na filmik i życzę oczywiście miłego oglądania. Dzień dobry, witam wszystkich, ja jestem Forever i zapraszam Was do kolejnego openingu ze strony CSGO.net na moim kanale. Moi drodzy, żeby zacząć ten materiał ze strony takiej formalnej, kod FOREK, kwota bonusu 25% do doładowania. Podsumowując nasze ostatnie właśnie akurat openingi, no to rękawiczki, że tak powiem, pobiły rekord. Wcześniej był Karambit Case Hardened za 270 chyba 3 dolarki, no i 303, że pobiliśmy rekord tymi rękawiczkami. Dostałem też wiadomość od jednego z moich widzów, doładował sobie ponad chyba 100 dolarów na tej stronie, otworzył sobie Squidwarda, czyli Skalmara i wypadł mu Howl. Tutaj zaraz zobaczycie screeny, jak to wszystko wygląda. Nawet wysłał mi nagranie właśnie, że to nie jest fake z tą bronią swoją w grze.
Cześć wszystkim, z tej strony Roces. Ja chciałem w tym krótkim nagraniu szybko pokazać, że strona MyCSGO jest 100% legalna, wypłacalna. Po oglądnięciu ostatniego filmika u Forevera z openingu, kiedy wydropił rękawiczki, zaryzykowałem, doładowałem i z tej oto skrzyni wyrzuciło mi M4A4 ryk. To jest mój profil, tak samo na Steamie mam taką samą nazwę, można śmiało sprawdzić, wszystko jest legalne. Zaprezentuję Wam jeszcze również w CS-ie. To jest moje konto i jest także skin, także wszystko się zgadza, można jak najbardziej skiny wypłacać, można śmiało, kto szuka skinów, kto potrzebuje, zaryzykować. Myślę, że jak najbardziej opłacalna strona, także dzięki wielkie i pozdrawiam wszystkich.
Że mam tego Howla, no i po prostu szczerze <laughs> zazdro. Zazdroszczę mu, że tego Howla zdobył. No i żeby móc się jakoś, że tak powiem, solidaryzować z moimi widzami, też pootwieramy sobie troszkę tego Squidwarda i też będę chciał polować na Howla. Czy mi się uda? Zobaczymy. Sądząc po moim ostatnim szczęściu, które wyczerpałem właśnie na tych rękawiczkach i na Squidwardzie, na którym robiłem po prostu profity z 40 dolarów, szło wygrać właśnie Empressa chyba w StatTraku za 189, także miejmy nadzieję, że tutaj też się poszczęści. No, myślę, że otworzymy sobie tam parę razy po te 5 skrzyneczek. No wątpię, że Howl poleci, no bo ja nie jestem akurat z jakiejś tam... Zobaczcie, jeszcze w StatTraku, gdyby wleciał, Boże.
To byłoby po prostu cudo. Otworzyliśmy za chyba 125. Za 122 sprzedajemy. Więc w sumie prawie, prawie na zero. No będę chciał tutaj na pewno z jakimiś lepszymi skinami wlecieć. Ale nie chciałbym chyba cały czas otwierać. Jezus, StatTrak był ten. Fire Serpent. Nie, dzięki. No na tej chociaż zrobiliśmy leciutki proficik. Czekajcie, czy ja sprzedałem wszystkie? Dostępne do sprzedaży. Tak jest, sprzedałem wszystkie. Dobra. Lecimy, otwórzmy sobie z <laughs> 10. O wow. No jak teraz nie poleci howl, to po prostu już w ogóle nie poleci. I pytanie na śniadanie. Widzę, że jakieś empresy poszły. 3 empresy. O, ten mglisty front za 35. Spoko. Sprzedajemy i zobaczcie, co tutaj się robiło. Zaczynaliśmy mając 450, mamy prawie 600. Także to jest, chyba mi się wydaje, najbardziej opłacalna skrzyneczka tego Skalmara na tej stronie. Kurde, ciekawe, czy ja bym dobił tak losując i sprzedając do 1000. Szczerze wątpię. Co to takie drogie? Dobra, 33 to 80 to 50 Neo Noir. Cortex 68 to chyba jakiś StatTrak Factory New. Ale zobaczcie, ponad 600. Dobra, wiecie co? Na razie odpuścimy sobie Skalmarowi. Otwórzmy sobie właśnie glovesy. Glovesy sobie otwórzmy na razie jedną sztukę. Tutaj co prawda też mamy szansę na Howla i to są chyba największe szanse na Howla i na Dragon Lore'a chyba, ale no wątpię. Konwoj. Sprzedaj. Lecimy z kolejną skrzynką. Jezu, no Howl albo Dragon Lore, gdyby poleciał, to po prostu byłoby mega. O, te pierwszy raz mi wypadły. 275. Spoczko. Zostawiamy sobie je. No i wracamy z powrotem do Skalmara. Może teraz coś, jakiś holik poleci? No, niestety. Najgorszy chyba drop, jaki był możliwy. Otwórzmy sobie kolejne 5. Wątpię, że ten howl poleci. No po prostu już tracę nadzieję. Nie. No po prostu, kurde, no nie. Dobra, może otwieram je sobie po 3? Albo po 2?
No Dragon Lore już tak na wyciągnięcie ręki po prostu. No i co by tutaj zrobić, co? Poszalejmy? Ostatnia piątka. Jak teraz nic nie poleci, to po prostu zawijam kiece i lecę do domu. Glock Fade. Kurde, no już ten Glock byłby lepszy. Dobra, Neo Noir chyba sobie imprezę zostawię. To sprzedamy. To sprzedamy. To sprzedamy. Mózga. No mózg po prostu musi być. Przynajmniej jeden mózg. Tutaj to myślę, że koska by jakaś poleciała fajna. Nawet ten Flip Knife byłbym zadowolony. O, 5-7. Jakiś w StatTraku może by był. Nope. Mózga nie otwieramy. No i mówię wam, że ja tego Skalmara mógłbym tutaj tylko tak trzaskać. Dobra, stać nas na dwie skrzynki. No dobra, może nie Howl, może nie Dragon Lore, ale Meduska nawet by wpadła. To byłoby super. O mój Boże, nie. No ale teraz możemy... Nie, dalej nie mogę sobie pozwolić na trzy skrzyneczki. No czy tak trudno nawet tego Fire Serpenta wydropić? No ludzie kochani. Jest Empress. Zobaczcie, StatTrak Fire Serpent. No dlaczego tego nie mogę mieć? Tego sobie zostawimy. Spróbuj jeszcze raz. Ostatnie chyba dwa. Ostatnie chyba dwa lecimy i już dajemy sobie spokój. No, zobaczcie, że to już masakra, nic nie leci. Dobra, także chyba tym akcentem otworzymy sobie jeszcze <laughs> ostatnią skrzynkę. No mówię wam, że naprawdę można na tej stronie zrobić profit. Nie no, Howl, błagam, Blaze. Został niski front. Dobra, podsumujmy nasz dzisiejszy drop. Rękawiczki, spoczko. MK Neo-Noir jak najbardziej. No i dwa kałaszki. To jest może jakiś minimal wear, to jest może jakiś factory new. Nie jest źle. Strasznie często właśnie te empresy lecą z tej skrzynki. Także jeśli chcielibyście, no to otwórzcie sobie tego Skalmara. No i gwarantuję wam, że w pierwszych pięciu może tych pojedynczych skrzyneczkach wypadnie wam na pewno jakiś Empress. Także zresztą widać to po prostu na tych openingach. Jak otwieram tą skrzynkę, to zawsze jakiś tam Empress musi polecieć. Albo nawet jakaś MK. Także dzięki serdeczne za obejrzenie tego filmiku. No i jeszcze raz brawa dla widza, który wygrał z tej skrzynki Howla. Otworzył 5 skrzynek pierwszych, 5 pierwszych w pakiecie właśnie 5 naraz. No i wleciał mu ten Howl. No kurde, to trzeba mieć szczęście. A ja otwieram co? Już tyle skrzynek poszło.
Już tak, 5 skrzynek, raczej 5 skrzynek on otworzył, ja otworzyłem, Jezu, zobaczcie, tutaj te plus jeszcze 301. No i zobaczcie, jakie tutaj dropy. Po prostu, no niektóre skiny to po prostu masakra, a niektóre na przykład tutaj te rękawiczki, zobaczcie, no po prostu to było mega, zobaczcie, jedne, drugie poleciały za 200, potem za 300, potem jakieś tam za 100, 157, potem znowu za 300, no to coś fantastycznego. Także zapraszam Was bardzo serdecznie. Jeśli macie trochę gotówki, trochę skinów do, że tak powiem, do upłynięcia na stronie, polecam Wam tą prawilną skrzyneczkę. Ta skrzyneczka jest naprawdę bardzo, bardzo prawilna dla prawdziwych cesowych ziomków. <laughs> No otwierajcie, no i życzę Wam samych fajnych czerwonych skinów z tej skrzynki. Także pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie i trzymajcie się. Do następnego razu. Pa, pa.